Cześć, siemanko widzowie, to ja Maciek Games. Dzisiaj kupiłem karnet bojowy, jak wiecie. Zobaczcie, już go nawet w sklepie nie mam. Kupiłem karnet bojowy i naprawdę było tak opłacalne. I teraz zobaczcie, przez to, że mam karnet bojowy, mam takie ładne skiny. Zagramy sobie oczywiście solo i pokażę wam, jak się gra idealnie na karnecie bojowym, bo ten karnet tak mi się podobał. Musiałem go kupić. On chyba tylko 950 kosztował fałdolców. Dlatego dla mnie to było opłacalne. 40 zł, no to 40 zł za karnet to tak jakby nic. No to tanio, tanio, naprawdę tanio. Teraz sobie zagram na tym pięknym skinie. Jeszcze kupiłem sobie jakiś taniec kolejny. Kurde, ile ja dzisiaj pieniędzy wydałem? Prawie, no dużo. Tak więc jak chcecie więcej takich odcinków, gdzie coś kupuję, no bo wiem, że ludzie lubią patrzeć, jak ktoś traci pieniądze, no to piszcie śmiało, zostawcie subskrypcję. No i co? Ja już teraz lecę z gierką. Kurde, tylko teraz pytanie, czy dobrze wyląduję w dobrym miejscu. Myślę, że od razu polecę po helikopter. W ogóle dzisiaj była jakaś aktualizacja i nie wiem nawet, co dodała, więc chyba jakieś tam wyzwania, oro, coś takiego. Ale dobrze. O, on ma siorbowe legendy, a ja mam ten. A ja mam karnet bojowy, widzicie typa? O, to już taki zwykły typ, który nawet nie stać go na karnet bojowy, więc jest lamusem. Dobra, widzowie, czekajcie, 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 widzowie, czekajcie, widzowie! Bo tak mam słaby internet, że się denerwuję. O, widzicie? I zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Patrzcie, spadanie tak ładnie wygląda. Teraz kupiłem. No, jeszcze pizza do mnie przyszła, super. To się nazywa Dzień Farta. O, widzicie to? To jest tak fajne na karnecie bojowym. No i mam jeszcze jakieś 400 fałdolców, więc można wygrać taniec za 200 jakiś tam w sklepie dowolny, ale musi kosztować 200. I musicie napisać swój nick w komentarzu i to może wygracie. Tak więc co? Ja teraz lecę. O. Dobra, zebrałem jakieś tam słabe bronie. Znaczy, no, jedną, ale napiję się teraz tego i dobra, kurde. W ogóle jeszcze mam kolory do helikoptera pozmieniane. Tak więc... O kurde, dobra. Kolejny ten. Dobra, już mam 100 armoru. Okej. O, strzelna pompka. Dobra. Znowu ta broń. Tego już nie wezmę, bo to jest lipne. Dobra, mam 100 armoru, więc tutaj jestem bezpieczny raczej.
Ale będzie teraz się fajnie grało na tym karnecie. Mam tyle pomysłów, jak wykorzystać ten karnet bojowy, że wy tego nie macie w głowach. Normalnie teraz to ja już nawet w Top Model mogę występować u jakichś youtuberów z tym karnetem, bo tam są ładne skiny, naprawdę. Nie, to jest lipne. Kurde. Dobra, a niech przyciągnie broń. Dobra, nie może przyciągnąć broni, trochę lipa. Ej, teraz pytanie, czy nikt nie zabrał helikoptera, bo stąd już strefa będzie naprawdę przypałowa. O, czy nikt nie zabrał helikoptera? Dobra, jest helikopter. Jeszcze mam do niego tak jakby skórkę na ten. Na... Wiecie co? Czekajcie, jak to się nazywał? Na inny kolor. O, zobaczcie, mam taką niebieską, taki niebieski helikopter. Dobra, gdzie by tu lecieć? Na pewno będę w tej bezpiecznej strefie. Dobra, tu jest gdzieś helikopterka. Teraz pytanie, czy nikogo nie ma tam? Albo to tylko polecę. Ej, co jest? Widziałem typa, który nie miał nadal broni. Też go widzieliście, napiszcie hashtag widziałem. Jak go widzieliście, jeśli w ogóle dotrwaliście, bo to jest ciężko. Tak więc no. W ogóle znowu was przepraszam, będzie kolejna długa przerwa, bo teraz to mam jeszcze inne rzeczy do załatwienia, więc będzie kolejna przerwa paromiesiącowa. Kurde, tak propos to meczów muszę jeszcze wbić 200, to już dawno wbiłem, ale YouTube mi zabrał za nic. O, agencja, dobra, ja tam lecę na agencję. O, woda. Nie! Myślałem, że ja do wody polecę. Kurde, myślałem, że do wody polecę. Nie! Dobra, zaczynam mecz dalej, bo... Ej, myślałem, że do wody polecę. Przez chwilę myślałem, że tak o, że dobra, tam jestem nad górą, się trochę przesunę i będę w wodzie. A tu nagle w drzewo walnąłem. Tak, w drzewo? Chyba w drzewo. Teraz pytanie, bo tego już nie pamiętam, bo ktoś mi mówił, czy jak mam ten karnet, to mogę wejść na jacht? Ej, to by było kozackie, gdybym mógł wejść, ale raczej nie. A tak propos, to ja jachtu nie lubię. Na jachcie jest tak denerwująco. Każdy każdego zabija. Tylko jest akurat dobrze, bo tam nikt nie leci, więc bronie tam są zawsze. To i fajny skin, ale no.
Ten ma fajne te. Wspólna emotka? Ej, zobaczcie, jakie ja mam emotki. Ja sobie to jeszcze kupiłem, takie... Kurde. Lecę na agencję po helikopter. Też na agencję będzie dużo osób leciało pewnie. Jak to mi się podoba, ta lotnia. No i zaraz ta lotnia będzie. Ona jest tak fajna. Bomby przy... Ja chyba wyląduję obok helikoptera, tylko przypał, bo nie mam armoru i nie mam broni. O ile mnie nie zabiją. Najpierw bym się musiał przebrać, tylko pytanie. Ten skin jest tak fajny, że przebierać go jest trudno. Dobra, muszę tu najpierw wylądować jakoś bezpiecznie. Kurde, typ z minigunem. Ale chyba jestem tu bezpieczny. A nie, dobra, jednak nie, jednak... Nie, niech nie trafi we mnie. Dobra, ja lecę. Ej, on trafił tylko... Ej, jak on we mnie trafił, jak byłem w helikopterze? No i już we mnie strzelają. Ej, no znowu HP straciłem, jakim cudem? Jak teraz przegram, to będzie przypał. Bo nawet nie mam broni. Chyba jak mi helikopter spadnie, oby do wody, bo wtedy będzie dobrze. Nie, już strefa leci. Kurde, nie. Na szczęście blisko. W ogóle nie podoba mi się ten helikopter. Znaczy, ten kolor jest fajny z karnetu, ale mi się nie podoba, że go dodali. On nie może strzelać, on w ogóle nic nie może. On może tylko latać, taka lipa trochę. Dlatego, no i można z niego wysiąść. No. Dla mnie to jest lipa, ale no, niech będzie, no. Nie mam broni, musiałbym dalej grać. Ej, czy ja tracę HP? Helikopterze. Ej, muszę dalej trochę wylądować. A najgorzej będzie, jak mi go w ogóle zabiorą. Ej, typy się tu strzelają, zobaczcie. Typ tam strzelał w ogóle. Ej, ja bym go nawet podszedł w sumie. Ej, rakietnica! Nie, to jest minigun, co to jest? Słuchajcie, co to jest? Nie, to jest bandażownica, Jezu, już miałem nadzieję. Ej!
Dobra, dostał... Nie, kurde, już ammo nie mam, no. Super. O. Nie. Wyjdź. Gdzie, co? Zaraz, gdzie mnie tepnęło? Dobra, to... Dobra, zebrałem to jednak, nawet nie wiem kiedy, ale to zebrałem. Dobra, teraz uwaga, bo teraz to już na mnie polują. Teraz jak zginę, to kończę odcinek, więc... Ale tu się ktoś posypał. Wow. No w sumie się nie dziwię, typ się tak kozaczył. Do tamtego. Ej. Może zabiję tamtego drugiego. To pytanie, czy on tu jeszcze jest. Kurde, mam mało maców, nie zabuduję się, nie zabuduję się. Ej. Słyszałem kroki. To nie moje. Chyba że moje, bo... O, teraz nie słyszę, dobra, jednak faktycznie moje. Kurde, przez przypadek strzeliłem. O, ja... Kurde, jeszcze pizza mi stygnie, ale przypał. Ha. Ej, tu nikogo nie ma. Co to jest tak bezpiecznie? To jest za bezpiecznie. Chyba powinienem lecieć do dropów. Zmienię sobie jeszcze broń. Czekajcie, gdzie są dropy? Dropy są zupełnie w inną stronę. Dobra, lecę mniej więcej na dropy. O, nawet je widzę stąd, dobra. Super, tylko... Ale jednak są daleko trochę, ale je widzę. I jeszcze teraz pytanie, czy tu nikogo nie ma. No teraz to ja się już boję. No nie, i strefa leci. Mam nadzieję, że nie wleci w te dropy. A gdzie są? One są dalej. Medal przetrwania kolejny. Ej! Dobra, Kevlara mu trochę zabrałem. On myśli, że jestem w tym. Co za typ? Ej, tam był! Co? On do mnie z jakiejś lepszej broni nawala. Kurde, z szarej do niego muszę. Ej, czemu nie mam żadnej złotej? No tu jest. Kurde, muszę na blisko coś wziąć i... Dobra, powalony. W sumie już zabity. Bo to jest solo, więc... Ej, nie można tak robić.
Też to słyszycie? Te strzały? Ale mnie to denerwuje. Mnie to śmieszy, to tak niefajnie wybucha. Trochę też niedopracowane. Kurde, mam 40 HP, ale nie będę raczej używał bandaży. Może przeżyję. Dobra, jedną osobę zabiłem. Ale teraz będzie przypał, jak mnie zabiją. Chociaż... Co? Już nie ma dropów? Już zabrali. No, a musiałem się z nim strzelać. Co ja odwaliłem, no. I już mają pewnie jakieś minigany, kurde, bazuki. O, ale tutaj jeszcze nikogo nie było, ale myślę, że teraz nie zbiorę tego. Ej, tu się ktoś budował wcześniej. Hej, tutaj chyba nawet helikopter wcześniej zostawiłem. Nie ma tu nikogo, tak na wszelki wypadek. Kurde. Słyszałem jakby ochroniarzy. Też słyszeliście ochroniarzy? Ej, lol. Wezmę sobie motorówkę. O ile mnie nikt nie zabije na motorówce. Albo o ile sam nie wybuchnę. To jest całkiem możliwe. W ogóle ja nadal klikam ten, jakbym nie miał GTA jechać, tak wiecie, robił to klikam. Dobra, trochę sobie postrzelam na wiwat. Ej, strzały jakieś były. Aha, nawet HP mi nie zabrały, dobra, super. No to mi się podoba. Kamera celownicza, super. Teraz pytanie, czy tu wjadę. Kurde, tracę HP, bo nie jestem na wodzie, ale... Ej, ty? Nie, to jest drzewo, Jezu, jak to wyglądało tak. Ej, o, tam widzę kogoś. Ej, dobra, dostał. To nie dostał, dobra. Ej, widzieliście, ale to trochę zabrało. A nie, on się już zabudował.
Tu jest, dobra. Tutaj ludzie. No nie, no tam jest. Ty, to ich jest dwóch. Dobra, idę z tego. Z ziemi na nich lecę. Teraz jak przegram, to kończę odcinek, pamiętajcie. Więc jak nie skończę, to mnie poprawiajcie w komentarzach. Teraz jak tędy, to mogę mieć go na hita. Wtedy przejdzie. O, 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 ktoś tu się kogoś pozbył. To już chyba całkowicie. Dobra, zabita. Ej, nie, teraz to ja już jestem serio na hita. Oh no. Dobra, mam. Ej, jak to wygram, to stawiam wam jakiś taniec za 200. Nie ma tu typów. Albo są, tylko że pewnie robią na mnie pułapkę. Czekajcie, strzeliłem tak, żeby się trochę wystraszyli. Oni bardziej w inną stronę biegną. Oni bardziej tam. Bo oni się boją strefy, kurde. No, ja też się teraz boję strefy. Ej, motorówki jeszcze nie wzięli. Lol, przypał. Wabiki? To są wabiki? Nie, granaty, dobra. I co, jeszcze ja tak wolno szłem. Dobra, na agencję po helikopter. A nie, ja tam wziąłem już helikopter. Dobra, dwie osoby zabiłem. Dobra, teraz muszę się tam dostać na agencję. Ej, kurde, szkoda, że nie można tak lecieć na zawołanie. Że na przykład klikasz i lecisz od razu lotnią. Tu już jest agencja, słychać strzały. Dobra. O, no co jest? Ej, ale mnie zbugowało. O nie, widzę strefę. Trochę już leci. Ale jak wezmę helikopter... Dobra, wplątałem się w najgorsze, co możliwe. Walony. Oni już są na hita. No to tutaj to ja już im nawet nic... O ty kurde! Ej, no nie! Oni mnie zaraz tu zabiją. Ale co jest? Trafić do mnie nie może. Dobra, trochę z nimi bawimy. Dobra. Cześć, siemanko widzowie. Muszę teraz spadać, ponieważ no, zakończyłem, troszeczkę mi nie wyszło, 11 miejsce, tak więc pa.